Kurde, no nie jest wygodnie dla osoby niskiej. <laughs> Witamy Was serdecznie w kanale SuperWizja. Nazywam się Agata Otrębska, jest ze mną Kuba Giedroyć. Jesteśmy osobami trenerskimi w Metrum i dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak zacząć przygodę z trenerstwem. No i chyba nie zdziwisz się, że na początek zapytam, no Kuba, jak Ty rozpocząłeś swoją przygodę z trenerstwem? Jaki był Twój początek?
Boże, to zaskakujące pytanie, Agato. To był rok 98.
Prehistoria, no.
Prehistoria. Byłem wtedy uczestnikiem takiego projektu, który się nazywa Szkoła Liderów, zresztą do dzisiaj funkcjonuje.
Mhm.
Tam 6 dni było prowadzonych właśnie takich szkoleń, tam komunikacja w zespole, zarządzanie sytuacją kryzysową i tak dalej, i tak dalej. Metodami, które dzisiaj już są powszechnie znane, wtedy to była zupełna nowość. Wyszedłem zachwycony. Byłem wtedy w środku studiów i w ogóle planowałem inną karierę. Wydawało mi się, że praca w mediach to jest to, co chcę robić. Nie przepracowałem ani jednego dnia w mediach. Chociaż cały czas pracuję z mediami, uczę, jak występować przed kamerą, uczę dziennikarzy i tak dalej, więc to po tej drugiej stronie się znalazłem. Tak się to zaczęło. To była taka pierwsza inspiracja, potem było trochę różnych tam perypetii zawodowych, ale wiedziałem, że to bycie na tej sali szkoleniowej właśnie w zakresie umiejętności miękkich, a nie wykładanie, to będzie moja droga. No i tak się stało.
Taka miłość od pierwszego wejrzenia trochę.
No, absolutnie.
To był Kuba, rok 98. No a teraz jak zaczyna się bycie trenerem czy trenerką w 2023? No bo trochę czas się zmienił. Jakie ty widzisz sposoby rozpoczęcia działania w tym zawodzie?
To słuchaj, nim odpowiem ci na to pytanie, to zapytam ciebie, nie podawaj roku, jak ty zaczęłaś pracę?
Jak się zostaje trenerem, trenerką? Ja dużo pracowałam z młodzieżą i pracowałam w organizacji, która prowadzi placówki, przedsięwzięcia, projekty. Ja prowadziłam dużo zajęć dla dzieci i młodzieży i miałam takie wrażenie, że to mi wychodzi, działa. Zajmowałam się też zarządzaniem projektami, to była moja praca. Miałam takiego kumpla z socjologii, który miał na imię Miłosz i on mi powiedział, że poszedł do takiej szkoły trenerów. I jak on mi opowiadał o tych zjazdach, o tych przeżyciach, czego on doświadcza, czego się o sobie dowiaduje, jak uczy się tego, jak pracować z ludźmi, to on mnie tak zachwycił, że ja mu pozazdrościłam i stwierdziłam, że ja też tak chcę. I poszłam do szkoły trenerów. Metrum zresztą. Jak teraz można zostać trenerem czy trenerką? Załóżmy, że ktoś z Was myśli o takim zawodzie. Jak zacząć?
Po pierwsze trzeba się zapisać do szkoły trenerów Metrum, przeżyć te wspaniałe chwile, bo ja też jestem absolwentem szkoły trenerów i bez względu na to, w którym roku to się dzieje, jakie są realia, to jest naprawdę rok tak twórczej pracy i tak ciekawej, i tak samorozwojowej, że nawet kiedyś Beata Kozak, twórczyni Metrum, mówiła, że kształcenie trenerskie to efekt uboczny. No, się nie podpisał może pod tą tezą, ale na pewno dużo więcej tam się dzieje. Natomiast jak zostać trenerem, trochę interpretuję to pytanie, jak wejść na rynek. W obecnych czasach trzeba szukać swojej specjalizacji, swojej niszy od razu. Dzisiaj ten rynek już jest w miarę ustabilizowany, ale jest mnóstwo takich tematów, które wymagają już taki trener, który prowadzi komunikacja interpersonalna, sprzedaż, negocjacje, To już jest wszędzie i już właściwie firmy takich trenerów nie chcą, bo jeżeli chcą mieć kogoś, kto się zajmuje wszystkim, to mają trenera wewnętrznego.
To już jest wszędzie.
Natomiast szukają kogoś z rynku, kto jest specjalistą w jakiejś dziedzinie.
Można też zostać, tak sobie myślę, trenerem wewnętrznym czy trenerką wewnętrzną w jakiejś firmie. Firmy bardzo często też są gotowe, żeby przygotować swoich pracowników, pracownice, więc jest też taka ścieżka, tak sobie wyobrażam. Wiem, że pracujesz trenersko, ale też pracujesz na etacie, łączysz te dwa światy. Co poradziłbyś osobie, która jest na etacie, chciałaby zacząć tę pracę trenerską, boi się ten etat od razu rzucić?
No to złota rada.
Нет, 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 нет. Нет, неправильно.
Nie rzucaj etatu, zacznij pracę trenerską. Nie unikaj żadnej okazji do tego, żeby poprowadzić szkolenie. To nie musi być od razu dwudniowy wielki warsztat. Niech to będą 2 godziny, 4 godziny. Dla dwóch osób, 5, 7, 12, 15. To może być szkolenie dla rodziców z Rady Rodziców twojego dziecka, gdzieś tam w szkole. Ludzie z harcerstwa, to mogą być ludzie z klubu osiedlowego, sportowego. Po prostu patrz szeroko i oferuj swoje usługi. Nie narzucaj się, ale mów, że to może być ciekawe i po prostu próbuj, próbuj, próbuj. I to się z czasem zacznie klarować. Ktoś ci da informację zwrotną, słuchaj, w tym jesteś świetna. O, to są takie unikalna taka wiedza, może sobie nie zdawałaś sprawy, że mało osób o tym wie, a ty właśnie dzięki swojemu doświadczeniu zawodowemu, wykształceniu i tak dalej, masz tutaj coś, czym możesz się podzielić. Idź za tym. I to się zacznie klarować. Natomiast początek jest, no trzeba być po prostu nieustępliwym, no trzeba walczyć o to.
Jest w ogóle na etacie, to można skorzystać ze swoich kolegów, koleżanek z pracy, nie? Jako z pierwszej grupy, która ci powie, udzieli feedbacku na temat tego, jak prowadzisz zajęcia. Nie?
Ale też tak wtrącę ci się, jeżeli masz nawet 10 osób w pracy, z którymi masz na tyle relacje fajne, że możesz ich jakoś zainteresować tym, że właśnie też szukasz takich możliwości, to nie każda z tych osób ma, pomyśli o 5 znajomych, z którymi ma taką relację, to już jest grupa potencjalnie 50 osób, z którą coś można zrobić.
To tak, tak.
Wynajęcie sali czy zorganizowanie jakiegoś miejsca to nie jest już przedsięwzięcie i już można coś zrobić. Natomiast jest potrzebna odwaga, jest potrzebna determinacja. Trzeba sobie powiedzieć, tak chcę być trenerem. Jak sobie tak powiesz, to tak się stanie.
Mhm. Myślę, że można skoczyć na główkę i pójść do firmy szkoleniowej i zapytać, moi drodzy, czy chcielibyście mnie zatrudnić? To też jest możliwa droga i no, być nieustępliwym, czyli sprawdzać, pytać, uderzać do różnych miejsc.
Piszesz do firm, starasz się być trenerem wewnętrznym, to jest must.
Mhm.
No, ale natomiast równolegle, ja jak kończyłem wspomniane dziennikarstwo, to większość osób miała takie poczucie, że uczy się teraz dziennikarstwa, a jak już skończy studia, to wtedy będzie szukać <laughs> pracy.
Tak. Mhm.
A to właśnie wszystko powinno być cały czas równolegle.
Spotkałam się z taką opinią, że trenerstwo jest dla osób doświadczonych życiowo. Zaraz po studiach czy na studiach to nie bardzo można zostać trenerem czy trenerką. Co ty o tym myślisz?
Ja wyznaję taką zasadę, że oczywiście warsztat jest królem, ten warsztat trzeba mieć i oczywiście każdy temat można przeprowadzić zgodnie z metodologią, nie mając doświadczenia życiowego, nie mając jakiegoś wielkiego doświadczenia zawodowego i to będzie okej.
My jako uczestnicy szkoleń już też jesteśmy trochę opatrzeni z tymi szkoleniami i szukamy ludzi, którzy są w stanie mi dać coś więcej. Co mogę dać więcej? No mogę dać swoje doświadczenie, mogę dać siebie. Dlatego myślę sobie, że nie powiedziałbym, że nie masz doświadczenia, jesteś młodym, nieopierzonym trenerem, nie, to jest jeszcze nie ten czas, ale na pewno masz coś takiego, co możesz zaoferować. Byłem na przykład ostatnio na fantastycznym szkoleniu prowadzonym przez bardzo młodego trenera, który mówił o różnicach międzykulturowych. I to była najbardziej kompetentna osoba, żeby opowiedzieć o tym, że 18-latkowie kupują kubek w tam jednej z firm, która sprzedaje hamburgery, gdzie jest refill i potem ten kubek po wypiciu tej coli wycierają papierowym ręcznikiem, chowają do plecaka i tak przez tydzień mają picie za darmo. I nikt o tym w ogóle kompletnie nie wiedział.
Like a boss.
I on był ekspertem, wszyscy żeśmy go pytali, więc ekspertem można być w każdym wieku. Natomiast faktycznie szukaj tego, co możesz zaoferować nie tylko jako warsztat, ale też to, co po prostu masz życiowo.
Może być jakiś taki opór, nie, w osobach początkujących, że kurde, balans, no ja nie czuję się w niczym takim ekspertem, dopiero zaczynam tę ścieżkę, tę karierę. Jaki jest atut bycia początkującym trenerem czy trenerką? Co takiego wnosi osoba, która zaczyna? Czego już nie ma stary wyjadacz?
Chcę próbować. Chcę próbować różnych rzeczy, szuka.
Mhm.
Jak jesteś wyjadaczem, nie chcę powiedzieć, że wyjadacz jest rutynowy. Lubimy filmy, które znamy. No wiesz, w jakich tematach najlepiej się poruszasz, które są najbardziej dla ciebie intuicyjne, które ćwiczenie zawsze poszło, jak prowadzić potem jego omówienie. I to są wartościowe doświadczenia. Tutaj się może zdarzyć wiele ciekawych rzeczy. Natomiast jak jesteś młodym trenerem, no to masz tą, no nie chcę powiedzieć krew na zębach, ale ten wiatr w żaglach, że no chcesz spróbować różnych rzeczy, chcesz gdzieś coś z czymś połączyć, czego może doświadczony trener by nie połączył, no ale stąd się biorą wynalazki.
Jeżeli nie rzucasz etatu i rozwijasz swoją karierę trenerską dodatkowo, no to pewnie masz jakiś poziom bezpieczeństwa. Ale jeżeli chcesz skoczyć na główkę, rzucić się na głęboką wodę i zostać trenerem pełną gębą, czyli w pełnym wymiarze, jak zacząć na rynku, żeby zacząć zarabiać?
To pytanie też tobie zadam, bo im więcej <laughs> zbierzemy doświadczeń, tym to chyba będzie wartościowe dla naszych widzów.
<laughs> Aha.
To jest takie pytanie, jak ja bym zrobił, bo nie mam takiej odpowiedzi uniwersalnej. Ja bym nie skakał na głęboką wodę, szczególnie do basenu, w którym nie ma wody. Można sobie tą poduszkę budować nie w ten sposób, że pracuję na etacie w jakimś miejscu, które mnie bardzo ogranicza w rozwoju pracy trenerskiej, ale być może można to połączyć z jakimś wspieraniem procesów HR-owych. Być może możesz się wyspecjalizować, nie wiem, być asesorem w 360. Być może możesz sobie zrobić certyfikację w ramach jakiegoś narzędzia psychometrycznego i jedno z drugim łączyć. Możesz albo znaleźć sobie też takie miejsce jednak pracy, ale typu na przykład doradztwo zawodowe, biuro karier, które już gdzieś jest w tym obszarze rozwoju osobistego i wtedy łatwiej jest zwiększać ten portfel szkoleń, a zmniejszać ten etat czy te inne zobowiązania.
Są zbliżone. Wiesz co, ja bym chyba podbiła to, co powiedziałeś, bo w moim wypadku było tak, że jednak skoczyłam na główkę, ale wynikało to z tego, że bardzo, bardzo mocno chciałam się rozstać z tą pracą, w której byłam. <laughs> Więc po prostu zamknęłam, zatrzasnęłam wszystkie drzwi i musiałam się zabrać do roboty. Ale moje doświadczenie było takie, Że rzeczywiście wcale nie było łatwo zyskać te pierwsze zlecenia na rynku. Ja skorzystałam z tej drogi, że poszłam do firmy szkoleniowej, zaproponowałam się. Zresztą miałam tam kontakt, bo znałam jedną osobę, która powiedziała: słuchaj, nie będę cię polecać, ale powiem, że możesz przyjść. <laughs> I pamiętam, że ta rozmowa poszła całkiem nieźle. Była decyzja, że współpracujemy, ale ja przez 9 miesięcy nie miałam żadnego telefonu od nich. Więc to się może zdarzyć i też znalazłabym jakieś rozwiązanie awaryjne, czyli jakąś inną pracę, jeżeli zamykasz wszystkie drzwi, żegnasz się ze swoją dodatkową, no to po prostu znajdź coś innego, co pozwoli ci przetrwać finansowo i powoli, stopniowo sobie buduj. A jeżeli masz etat, no to po prostu staraj się w jakiś sposób znaleźć miejsce dla tego trenerstwa. Jeśli masz etat, a możesz zmniejszyć jego wymiar, to też jest okej. Zostaw sobie pół etatu tam, gdzie jesteś i czujesz się bezpiecznie.
Bo kiedyś było tak, że jak pracowałeś na etacie, to raczej jak gdzieś się i to nie było coś związanego z trenerstwem, no to ta działalność dodatkowa to była taka bardzo prywatna, nawet często trenerzy mówili, nie chciałem o tym za bardzo mówić swojemu pracodawcy, że coś robię gdzieś obok. A teraz jednak trochę ten rynek pracy się zmienił i cenieni są ludzie, którzy są twórczy, którzy szukają czegoś więcej.
Prawda.
Chyba nie miałbym już dzisiaj takiej obawy, żeby powiedzieć, słuchajcie, jeszcze fascynuje mnie trenerstwo, więc w ogóle w soboty, w niedzielę, po południu robię coś takiego i też z tej interakcji może coś wyniknąć. Nawet stąd się może coś takiego zrodzić niespodziewanego.
W jaki sposób Szkoła Trenerów Metrum pomaga rozpocząć tę przygodę z trenerstwem?
Na wiele różnych sposobów, ale jeżeli już mówimy o takim aspekcie, jak wejść na rynek, jak zacząć tą przygodę, to ja bym powiedział o trzech rzeczach. Po pierwsze, uczyć się bycia trenerem, ale tak bardzo konkretnie. Jak zaplanować ćwiczenie, jak to zrobić wszystko interesująco. Dostajesz temat, masz grupę, wchodzisz na rynek, no i trzeba to ćwiczenie, trzeba to szkolenie zrobić tak, żeby to fajnie wypadło. To jest pierwsza rzecz. Druga, i nie wiem, czy też masz takie doświadczenie, ale ja słyszę od bardzo wielu naszych absolwentów, że kontakty ze szkoły trenerów pozwoliły im wejść na rynek. Więc to bardzo sieciuje. To jest druga rzecz. I trzecia, próbowanie, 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 to doświadczenie. No nie można zostać trenerem nie próbując. Trudno tylko sobie poczytać książki, posłuchać wykładów i od razu pójść na tą salę szkoleniową. No, szkoła trenerów jest tak skonstruowana, że przez rok próbujesz, próbujesz, próbujesz w bezpiecznych warunkach.
Mhm.
I to są właściwie, wydaje mi się, takie trzy główne atuty, które wyposażają człowieka, żeby wejść na rynek.
Tak, i też to doświadczenie na sali rzeczywiście jest kluczowe, kiedy z kolegami, koleżankami testujesz to, czego boisz się przetestować na otwartym rynku. I to, co też mówią często uczestnicy, uczestniczki, to właśnie to, że spotykają bardzo różnych trenerów i trenerki, czyli mogą spotkać się z różnymi energiami, mogą się spotkać z różną dynamiką prowadzenia warsztatów. I też to, co mówią, to to, że ja też będąc sobą mogę być dobrym trenerem, trenerką, bo nie ma jednego wzorca, są bardzo różne wzorce i widać, że można być super w tym zawodzie, mając bardzo różne cechy charakteru, różny sposób funkcjonowania. I to jest mocny atut. Inny też atut widzę taki, to jest też moje doświadczenie, że Szkoła Trenerów Metrum przygotowuje do pracy także w takich sytuacjach, które z reguły określa się jako trudne.
Jest jakieś wyzwanie na sali szkoleniowej, jest jakiś rodzaj konfliktu. I szkoła trenerów Metrum, powiedziałabym, że inaczej niż większość szkół na rynku, przygotowuje do takich sytuacji. Także wchodzisz i nie boisz się tego, że coś się na sali wydarzy, bo jesteś gotowy, gotowa na wszystko. Z dość dużym spokojem.
Bo też rozumiesz, nie? Bo to właśnie jest to unikalne podejście Metrum, że to nie tylko jest pytanie, jak sobie radzić z trudną sytuacją, tylko jak zrozumieć tą trudną sytuację.
Chciałabym zapytać Cię o taki przekaz, jedno zdanie, może motto dla początkujących trenerów. Jakie będzie motto Kuby Giedroycia dla początkujących trenerów i trenerek?
Chcesz być trenerem, trenerką? Zrób to.
Tada!
Tada!
Oczywiście to nie ostatnia taka rozmowa. Zapraszamy do naszego kanału SuperWizja. Zapraszamy do kolejnych odcinków, ale nie zapomnijcie dać łapkę, nie zapomnijcie subskrybować nasz kanał i polecajcie nas znajomym.
Do zobaczenia, dzięki.
Cześć!